Cześć, cześć, witajcie widzowie. Witam was w pierwszym odcinku z nowej serii na moim kanale. Nie mam jeszcze pomysłu na nazwę, więc możecie napisać nazwę w komentarzu. Ogólnie seria będzie polegała na tym, że będziemy sobie ogrywać Minecrafta jeden dwadzieścia. Za bardzo nie miałem przyjemności w niego pograć, bo zazwyczaj grałem na jeden dziewiętnaście, a niby wiem, co zostało dodane, ale tylko w teorii, bo za bardzo nie grałem w Minecrafta jeden dwadzieścia, więc skoro mam taką przyjemność, no to dobrze. A więc seria to po prostu survival na normalnym poziomie trudności i tyle, a więc bez przedłużania zaczynajmy i tworzymy świat. Hmm. Już się tworzy? Nic nie kliknąłem, ale dobra. A więc po, poczekamy, aż się świat tworzy. Przy okazji, skoro tutaj no jesteście, to możecie zostawić lajka, suba. Będę bardzo za zadowolony. Już mamy ponad sześćdziesiąt procent, to, to już się zaczyna i... O, o, trochę niefortunny seed się. Tylko lagi na początku. Mam nadzieję, że, że wy lagów nie macie, bo, bo by było nieprzyjemnie, nieprzyjemnie, gdybyście mieli lagi. Dobra, rozpoczynamy, zetnijmy sobie drzewo i idę tam w góry, bo tutaj nie, nie chcę być w tym lesie, bo tego biomu, za tym biomem nie przepadam. Dobra, lecimy do lasu i tam, znaczy na tą górę, co ja gadam. Lecimy tam i... No w sumie nie aż taki zły ten seed, ale mamy z jakieś dziesięć minut, zanim zajdzie słońce. Przygotować się do nocy. Oczywiście tutaj Minecrafta speedrunować nie będziemy. W którymś tam odcinku może tam, nie wiem. Kiedyś ma Minecrafta przejdziemy, ale jeszcze nie teraz. Tutaj mamy dużo czasu na... Tutaj mamy dużo czasu i tutaj się nam nie śpieszy. O, co ja... Co ja zrobiłem? Drewno wyrzuciłem.
Zobaczmy, jak to wygląda tutaj. Może się tutaj osiedlimy, mogę powiedzieć szczerze, bo te tereny są ładne, ale muszę używa, uważać na, na sypki śnieg. Nie wiem, czy się tutaj nie osiedlimy przypadkiem. Możliwe. Ładne tereny, ale dobra. Wszedłem tutaj na górę i polanka ładna. Tam domek by można było zbudować. Dobra, robimy crafting table. Sobie niepotrzebnie tutaj wchodziłem. O, na górę. Dobra, tutaj jest stone, to tutaj sobie pokopiemy go. Ta, ta, tam widziałem irona na dole, to zaraz tam pójdę po niego. Gdzie ja widziałem te rudy? A tutaj gdzieś chyba. Tutaj jest żelazo. To będzie na kilof kolejny. Dobra. Pokopię tego trochę i zaraz idę tam budować domek albo jakieś schronienie. Nie będziemy budować domku. Myślę, tylko zbudujemy jakąś norę w ziemi. To tylko ty, tymczasowa będzie. Gdzie ja mój crafting dałem? O, kuska mała. Ja to po prostu... O, wioska! Dobra, idziemy do wioski. Chyba nowe wiosce spędzimy swoją pierwszą noc. Słyszałam gdzieś potwory, to chyba z cave'a. Dobra, wioseczka jest. Fajnie, że nam się na start udało znaleźć wioskę, to zawsze tak będzie lepiej.
Sobie tutaj sobie spawn pointa. Idę znaleźć farmę, bo już sprinta nie mam. Chwilę gramy, już nie mam sprinta. Dobra, jest jakaś farma. Nie jest tego, nie, nie będzie z tego za dużo plonów, ale no cóż, przynajmniej mamy ułatwioną rozgrywkę na start, bo już mamy łóżeczko, zaraz jakiś lód będziemy mieli. Lód ze skrzynek będziemy mieli i jakoś to tam pójdzie. Golema może na razie zabijał nie będę, bo mam żelazo, a jakieś nasionka tuż są. Yy, chyba kowala nie ma w tej wiosce. Dobra, ale to nie zmienia faktu, że pierwszą noc spędzimy tutaj, sobie w tej wiosce. Idę, idę jakiś domek sobie znaleźć i... No i dobra, która jest? Gdzie? O, już zaraz słońce zachodzić będzie. Za jakieś pięć minut to. Tutaj biegam bez celu. Dobra, to wezmę sobie to łóżeczko. Jakiś domek sobie. Tutaj byłem? Nie, nie byłem. To będzie mój domek. Zrobimy sobie s-, zrobimy sobie crafting table elegancko. Zrobimy sobie elegancko crafting table. Ech. Zrobimy sobie piecyk. Niestety ci villagerzy mi będą wchodzić, ale to na pierwszą noc tylko. I zaraz się tam w górę ewakuujemy, czy, czy coś. Pozbieram sobie trochę tego. I jakoś to będzie. Sprzedajesz coś ciekawego? Dobra, to w takim razie jeszcze sobie tutaj drewno zetnę.
Zetnę sobie drzewo, no podpiszę swój dom, że to jest mój dom. Podpiszę swój dom, żeby każdy wiedział, że to jest mój. Patyki robimy, tabliczkę i mamy. I mamy. Bo podpisaliśmy mój dom, to zaraz słońce zajdzie, no to zanim zajdzie słońce, to sobie jeszcze w domku skraftuję narzędzia podstawowe, siekierę, mieczyk. Gdy potwory mnie zaatakowały, to mam. Mam mieczyk. Dobra, no to w takim, w takim razie chodźmy tutaj, pochodźmy po wiosce. Drewno mogę jeszcze pościnać. To będę miał drewno tam. Na zapas zawsze trochę tego drewna będzie. Jeszcze jest chwila, ja sobie to zwiedzę okolice sobie. A ciekawe, jaki seed to jest. Seed. Gdybyście chcieli wygenerować cały sobie taki świat, to tutaj macie seed. Tutaj wam piszę i tutaj macie seed i gdybyście chcieli sobie taki świat wygenerować, jaki ja mam, to kliknijcie i, i po prostu wpiszcie sobie i taki świat będziecie mieli. Bo już się robi trochę ciemno, to zetnę jeszcze to drzewo i idę już do łóżka, bo żeby potwory mnie nie zaatakowały. Pan sio z mojego domu. Dobrze, więc można już spać można.
Dobrze, a więc pierwszą noc przeczekaliśmy. Wydaje mi się, że ten odcinek już będziemy kończyć, bo, bo odcinków też za długich jakoś na początku nie będę robił. Gdzieś tak po dziesięć, po piętnaście minutek. Raz w tygodniu nagram odcinek i wrzucę. A więc ja się będę, a więc ja się będę z wami żegnał i do zobaczenia w kolejnym odcinku.